Tu dzieci mają głos.
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, Stasiu.
Hej.
Cześć. Chciałeś mi opowiedzieć o książce dla nastolatków. Przygoda, sensacja, kryminał, czego tam jeszcze nie ma. No wszystko, co każdy czytelnik w twoim wieku chciałby chyba z książki wyciągnąć.
Możliwe, to no, myślę, że taki wiek. Tam romansów tylko brakuje. To też jest takie <laughs> dość popularne w tym moim wieku, ale tak, to jest naprawdę poprzeplatane dużo takich ciekawych gatunków, że tak powiem.
A mówimy o jakiej książce?
Mówimy o Akademii CrookHaven, Zapomniany Labirynt i to jest tom drugi. Tom pierwszy już był nagrywany, a teraz doszedł na szczęście drugi.
Dokładnie, wydawca Media Rodzina Niezmiennie z takimi wspaniałymi książkami dla wszystkich nastolatków przychodzi. Czego możemy się spodziewać? Bo główny bohater Gabriel w ramach przypomnienia wstąpił do szkoły dla oszustów w pierwszej części. Tam poznał paczkę swoich przyjaciół i jakby jest to, rozumiem, kontynuacja pierwszej części, niezmienna, tak?
Tak, ma ekipę złożoną z siebie, no, czyli Gabriela, AD, ED,
Wybitnych hakerów,
dokładnie znanych jako bracia Crime. Mamy jeszcze Amirę, która jest bardzo dobrą gimnastyczką i się porusza bardzo bezszelestnie.
niczym kot w nocy.
I jeszcze jest Penelope, która no tak na początku nie chciała dołączyć, ale w końcu dołączyła i polubiła tę grupę, która jest dobra we wszystkim, bo ona jest córką dyrektora głównego, który no to tam spędza całe swoje życie.
Aha, czyli po prostu do tańca, do różańca dziewczyna. Z tą całą paczką mają wiele przygód, niektóre no wręcz takie mrożące krew w żyłach.
Dokładnie. No tutaj naprawdę niektóre zaskakują, niektóre właśnie
Na przykład które?
zaskoczyło. Bardzo mnie zawsze zaskakuje mnie tutaj w tej książce ten włamanie, czyli taka jakby największy taki, że muszą się uczniowie włamać do jakiegoś pokoju wybranego przez dyrektorów i wykraść stamtąd jedną rzecz, nie będąc zauważonym przez kamery ani inne czujniki. I właśnie mnie to zawsze zaskakuje, jak to coś ukradli, bo to właśnie fajne jest to, że nie jest to wszystko powiedziane, że jest takie urwanie i dopiero w kilka tam rozdziałów później będzie dopiero wyjaśnione, jak to się stało i to tak trzyma w napięciu i człowiek chce dalej czytać.
Jak do tego doszli, rozumiem. Po co oni uczą się kraść, oszukiwać, robić różne takie, wiesz, przykręty, bajery?
No nie jest to etyczne. Po co oni to robią?
Bo to jest takie działanie na zasadzie Robin Hooda, czyli że kradnie, ale w dobrej wierze. W sensie, że zabiera tym, którzy oszukują i sami kradną tak dla siebie i zwracają albo tam, gdzie ich miejsce, albo właśnie oddają te pieniądze skradzione, nie tylko pieniądze, różne jakieś na przykład dzieła sztuki też i właśnie z takich ludzi, którzy oni kradną od ludzi, którzy sami robią jakieś przekręty albo ich i właśnie, więc to jest takie, no kradzież nie jest sama w sobie zła, dlatego że to jest taka kradzież, no taka dla dobra, że tak powiem.
Okej, jasne. No jest tak to wyjaśnione, ma to rację bytu w książkach, w życiu codziennym jak najbardziej nie. Ale w książkach zdarzyć się może wszystko. A o co chodzi, powiedz mi, z labiryntem? Bo podtytuł książki brzmi Zapomniany labirynt. <clears throat> To jest miejsce, do którego łatwo jest się dostać, ale już wydostać raczej nie. Co Gabriel wraz z przyjaciółmi mają do tego labiryntu? Coś tam może znajduje. Wiesz, że oni tam wchodzą.
Więc to jest labirynt Maravela, czyli taki labirynt, który kiedyś służył rekrutowaniu uczniów, ale okazał się zbyt niebezpieczny, bo sobie można było coś skręcić, złamać, poobijać, w oko dostać, więc no, był niebezpieczny, więc go zamknęli, ale Penelope pokazała im ten labirynt i postanowili go przejść, ponieważ w poprzedniej części okazało się, że matka Gabriela razem z ojcem są bezimiennymi, czyli grupą złodziei, która właśnie jest przeciwieństwem Crookhaven, i to są tacy ludzie, którzy uważają się za takich najlepszych i dołączyli do tej grupy bezimiennych, która okrada dla swojej przyjemności i satysfakcji. I też właśnie różne przekręty z pieniędzmi robi i tak dalej.
Czyli ja rozumiem, że Gabriel podąża tropem swoich rodziców poprzez ten labirynt też, tak?
Tak, bo doszli do wniosku, że matka Gabriela musiała zostawić coś w środku tego labiryntu, a też mają swoją motywację, żeby dojść do środka tego labiryntu, bo wtedy ojciec Penelope, pan Caspian Crook, pozwoli córce Penelope pracować razem z jej ekipą, bo tak to nie chciał się na to zgodzić.
Okej. Dużo jest tutaj mowy o przyjaźni, dużo jest o poświęceniu, ale te dzieciaki są w ogóle takie bardzo zmyślne. To nie są takie, wiesz, takie chłopki roztropki, jak to się mówi, nie?
Tylko oni naprawdę kombinują, z której strony poomijać różne zagrożenia w tym labiryncie, jak zrobić, żeby coś tam się otworzyło, żeby przejść. Rozkminki non-stop.
Dokładnie. Tutaj naprawdę dużo. No to są na pewno do tej szkoły nie dostają się tłumoki.
Mhm.
No, więc to już jest druga klasa ich w Crookhaven, więc to już jest na poważnie, no. <laughs>
Czy ta książka, rozumiem, wciągnęła cię, tak? Ta opowieść, ta historia, ta przygoda.
Bardzo. To naprawdę bardzo jest ciekawa. Też ma humor, bo ze strony AD1, czyli hakerów, którzy właśnie...
To są bliźniacy, tak? Przypomnijmy. Mhm.
Tak, zapomniałem, to są bracia AD i Socorro i oni są właśnie bliźniakami, no i zawsze coś śmiesznego wymyślą. W tym roku szkolnym chcieli zbierać monety z pod wody, <laughs> żeby zarobić.
Okej, czyli jest i wątek humorystyczny. Podoba mi się tutaj poświęcenie głównego bohatera. To jak on myśli, że stawia innych na pierwszym miejscu. Nie jest typowym, wiesz, dzieckiem, jedynakiem, egocentrykiem, który wszystko dla siebie, dla siebie, pomimo swojego, <clears throat> mówiąc w cudzysłowie, daru okradania innych, tak, bo jest tym dobry, widzi też cierpienie, smutek innych i stara się im pomóc. To jest ważne, to jest wartość dodana, nie?
Mhm. Więc on też spełnia właśnie ten cel Crookhaven, o którym mówiłem, czyli że tak okradał w dobrym celu, bo okradał właśnie szefów swojej babci, byłych szefów, którzy właśnie też, no pieniądze ich nie były zbyt uczciwe, jak się okazało. Ale nie będę zdradzać, żeby sobie też przeczytać, bo zachęcam zdecydowanie do przeczytania. No to można <laughs> usłyszeć właśnie, jak o tym opowiadam. No, naprawdę zachęcam, bardzo ciekawa. Kilka wątków jest. Właśnie jest tutaj humor też, więc naprawdę zdecydowanie warto przeczytać.
Dokładnie. To, co mówisz, jest też ważne, że książka nie opiera się tylko na spojrzeniu w jeden aspekt, w jedną stronę historii, czyli o labiryncie, tylko jest rozczłonkowana. Te wątki niczym gałęzie drzew, tak? Odchodzą od konaru, żeby gdzieś tam się na górze z końcem opowiadania połączyć w jedno. To też jest ciekawe, bo to też buduje napięcie w książce. Takie swego rodzaju, wiesz, dramatyzm, że człowiek czyta, czyta i myśli, kurczę, ale jak to zrobili, jak to dalej będzie, nie? To również w książkach dla dorosłych to się sprawdza. To jest fajna strategia w ogóle, wiesz, pisania, nie?
Tak, to jest <coughs> bardzo ciekawa strategia, że właśnie się rozpoczyna kilka wątków, że nawet jak już się skończą tam wszystkie oprócz jednego, to nadal będziemy ciekawi tego ostatniego.
No właśnie, jak sądzisz, będzie następna część? Wydaje mi się, że tak.
Będzie, bo już jest, tylko nie na polski. Nie na polski, tylko jeszcze po angielsku, czy tam
Po angielsku.
po angielsku jest, ale czekam, aż zostanie przetłumaczony na polski. Naprawdę bardzo chętnie przeczytam.
No właśnie, te historie są <clears throat> nieszablonowe, bo ten świat wymyślony przez autora, w ogóle samo to, że wpadł na taki pomysł, nie? Ściągnął trochę z różnych znanych nam projekcji filmowych i nie tylko, ale połączył to w jakieś swoje uniwersum, wymyślił swój świat, wokół którego właśnie kręcą się te historie. Mówisz, że warto przeczytać.
Tak, zdecydowanie. To jest ciekawa bardzo seria. No ale oczywiście, jeśli ktoś jeszcze nie czytał, to bardzo polecam pierwszą część najpierw.
Tak na wakacje nada się.
Tak, na wakacje będzie świetna.
W sam raz. Pewnie. Ona też cienizną nie jest, bo ponad 300 stron, z tego co widzę, więc dzieci, które zdecydują się na odkrycie świata Crookhaven, będą miały co robić.
Zdecydowanie polecam sięgnąć na wakacje. Idealny taki czas na przeczytanie sobie w nudne dni, takie jak będą deszczowe, to można sobie wyciągnąć właśnie w domu książkę, przeczytać dwa tomy, naprawdę to nie jest dużo.
<laughs> Raptem 600 stron, spoko, <laughs> ale jakiej historii, nie?
Ale dokładnie, ale na wakacje myślę, że to spokojnie jest dwa tomy też.
Pewnie, że tak. Polecamy. Akademia Crookhaven od Media Rodziny, wydawnictwa świetnie napisana, ciekawa, wciągająca. Dziękuję Ci, Stasiu, za polecajkę i trzymaj się ciepło do następnego razu. Cześć, do usłyszenia.
Dzięki, pa.